Co jest najsłabszym ogniwem w cyberbezpieczeństwie?
Człowiek.
Człowiek, socjotechnika i człowiek. To jest oczywiście ze sobą powiązane. I tutaj, w tym wypadku, znowu zawiódł człowiek. I pytanie, kto jest za to odpowiedzialny, wiesz?
No, oczywiście pomysłodawca, tak?
Oczywiście dowódca, oczywiście.
Zresztą później się okazało, że fałszował
Mhm.
pewne fakty, czy starał się ukryć, że używał tylko w porcie i tak dalej, czy używała tylko w porcie i nie stanowiło to realnego ryzyka dekonspiracji tego okrętu podczas działań jakichś tam operacyjnych.
Ale Michał...
Ale przypomina mi się jeszcze sytuacja, jak zaczęła się wojna w Zatoce Perskiej, kiedy procedury bezpieczeństwa znowu zostały dostosowane do życia, bo okazało się, że będący tam żołnierze bardzo chętnie chwalą się swoją formą fizyczną i pokazują swoje ćwiczenia rejestrowane za pomocą zegarków sportowych i potem to zostało ograniczone, bo tutaj też mamy lokalizację, więc potem terroryści w łatwy sposób mogli odnaleźć bazy, gdzie stacjonują, czy kryjówki, w których stacjonują siły wroga.
Mhm, mhm, mhm.
Tak?
Wiesz?